Siemasz, cześć, witaj, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Tomek Osowski i muszę przyznać, troszkę mnie tutaj nie było. Ale wracam z zdwojoną siłą w nowej wersji prezentacji, która teraz nazywa się Awangarda. Kto bystrzejszy zorientuje się, skąd nazwa. Mam nadzieję, że będzie Ci się podobało. Wiadomo, że mogą być jeszcze drobne niedociągnięcia, ale zaczynajmy. Startówka. Bang! Zaczynamy z grubej rury od tematu, który wywołuje naprawdę bardzo, bardzo wiele emocji. Tak samo tutaj może wywołać pewną kontrowersję, ale jak to mówią, haters gonna hate. Niektórzy są w stanie za nie zabić, inni poświęcą naprawdę bardzo, bardzo wiele, aby je zdobyć. Jeszcze inni traktują je jako wyznacznik jakiegoś luksusu, standardu społecznego, a inni uważają je za kompletną bzdurę i bezużyteczność. Ja postaram się udowodnić o pieniądzach, bo o nich dzisiaj będzie mowa, że jest to coś kompletnie abstrakcyjnego i są tak bardzo ważne, jak i tak bardzo nieistotne. Należy je traktować kompletnie w innej kategorii. Aby jednak Ci to wyjaśnić, potrzebujesz zrozumieć, jeśli jeszcze nie wiesz, historię, skąd one się wzięły i dlaczego ich używamy. Tak więc spójrz tylko. Pierwszą formą płatności była tak zwana wymiana barterowa. Otóż cóż to takiego było? Musiałeś mieć coś na zbyciu, jeśli czegoś potrzebowałeś, musiałeś znaleźć osobę, która chce tego, co ty masz na zbyciu, a sama oferuje to, czego ty potrzebujesz. Już więc widać pewną ułomność tego systemu. W dobie, kiedy by nie było internetu, a takie czasy naprawdę kiedyś były, ciężko było znaleźć osoby, których kryteria się uzupełniały nawzajem. Jak więc widać, system ten był bardzo, bardzo daleki od ideału. Zaczęto więc szukać pewnych rzeczy, które są wartościowe dla każdego. Wybór padł dlatego na sól i zboże. Wiadomo dlaczego. Co więcej, pierwszy raz w związku z tym dochodziło do tak zwanego aktu sprzedaży. Można więc powiedzieć, że sól i zboże były swego rodzaju pierwszą walutą w dawnych czasach. Jednakże i to nie było idealną formą, ze względu na to, że zboże ulegało rozkładowi, a sól to samo wraz z wodą mogło się rozcieńczyć, te sprawy. Zaczęto więc szukać alternatyw. Najpierw sprawa padła na metale nieszlachetne, takie jak brąz czy żelazo. Później dopiero zainteresowano się złotem, srebrem czy platyną. Tu jednak problem był taki, że były one ciężkie, dlatego zaczęto je rozdrabniać na coraz to mniejsze kawałeczki. Z czasem przypominały one swego rodzaju monety, na których zaczęto wybijać pieczęcie władców. Tak też powstały monety. Jednakże i tutaj pojawił się kolejny problem. Zgadnijcie jaki? Mała podpowiedź. Wyobraźcie sobie Bill Gatesa chodzącego ze swoim majątkiem z miliardem monet.
Tak, dużym problemem okazało się dla ludzi posiadających dużą ilość monet trzymanie ich wszystkich w jednym miejscu. Było to po pierwsze niebezpieczne, po drugie niewygodne. Zaczęto więc je składować do jubilerów, którzy wydawali swego rodzaju kwit na posiadanie danej ilości monet. Z czasem jubilerzy ci przekształcili się w bankierów, a wydawane przez nich kwity były swego rodzaju pierwszymi banknotami. Z czasem jednak państwo postanowiło się tym zainteresować, dlatego że każdy jubiler wydawał własny banknot i panował ogólny, wszechpojęty chaos. Postanowiono to ujednolicić bankiem centralnym. Tak wygląda historia pieniędzy w skrócie. Dzisiaj pieniądze często są jakimś zapisem binarnym na koncie dużego banku bądź jakimś subkontem. Często są jedynie wirtualnymi liczbami gdzieś tam w komputerze i wirtualne. Rodzi się więc pytanie jednak, jak po przeanalizowaniu ich całej historii możemy się nimi przejmować. Zaraz to rozwiniemy. Jeśli przeanalizujemy sobie całą drogę tych pieniędzy, możemy sobie uzmysłowić, że pieniądze jest to równoznaczne z jakimś krzesłem, biurkiem, bo wymienia się na to, tak? Czyli postawmy sobie znak równości pieniądze równa się jakaś rzecz. Okej, ale teraz po co to wszystko było i po co ten cały wywód? Przeprowadźmy sobie drobne ćwiczenie, które uzmysłowi Ci Twój stosunek do pieniędzy, jaki masz do nich nastawienie, jakich masz między innymi o nich zdanie. Ćwiczenie będzie bardzo proste. Ja będę czytał pewne zdania, a Twoim zadaniem będzie je dokończenie. Tak, zdania będą niedokończone. Tak więc proszę Cię, weź kartkę, długopis, ołówek, coś, co będzie można było napisać i pisz to, co ja będę dyktował oraz je dokończ pierwszą myślą, która przyjdzie Ci do głowy. Teraz uwaga, jeśli tego nie zrobisz, to po prostu to nie wyjdzie, ale robisz to po prostu dla siebie. Jeśli jesteś ciekaw, do dzieła. Pieniądze są... No właśnie, jakie? Pieniądze sprawiają, że ludzie... No co? Miałbym więcej pieniędzy, gdybym... Pieniądze powodują... Boję się, że gdybym miał więcej pieniędzy, to bym... Okej, jestem pewien, że napisałeś same fantastyczne odpowiedzi. Wybierz teraz tę najbardziej pozytywną i najbardziej negatywną. Wspominaliśmy i doszliśmy do wniosku, że jeśli pieniądze są równoznaczne z czymś materialnym, z każdą inną rzeczą materialną, zamień teraz rzeczownik pieniądze na jakikolwiek innym. Żeby było zabawniej, zamień to na grabie albo łopatę. I przeczytaj teraz swoje zdania z tym drobnym wyjątkiem, że zamiast słowa pieniądze stawisz łopatę. I jak to teraz brzmi? Ludzie, którzy mają łopatę, są... No faktycznie mogą być źli. W sumie to nawet ma sens, no. To ma sens. Łopata sprawia, że ludzie są bezczelni.
Miałbym więcej łopat, gdybym więcej pracował? No tak, w sumie więcej bym ich zrobił. To ma sens. Okej, nie ma sensu chyba ciągnąć tego wszystkiego do końca. Chyba wiesz, o co mi chodziło. Generalnie chciałem ci uzmysłowić, że nie ma znaczenia, czy tak naprawdę masz pieniądze, czy nie. One nie wpływają na to, czy jesteś zły, czy dobry. Duża ilość gotówki jedynie pogłębia twój stan przed ich posiadaniem. Jeśli byłeś chciwy, to pieniądze pogłębią twoje doświadczenie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedziałeś. Jak już mówiłem, nowa forma prezentacji na pewno jeszcze nie idealna i dużo pracy przede mną, ale w końcu ruszyła po bardzo długiej przerwie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i kliknij tego subskrybuj tutaj gdzieś na dole. No i do zobaczenia za tydzień. Cześć!